Świętujemy dzisiaj pięciolecie Koła Gospodyń Wiejskich w Łubowie.
Dzisiaj spotykamy się w ramach zadania, które też realizujemy w ramach Małych Grantów. Jest to zadanie Historia kołem się toczy. Jest to takie spotkanie integracyjne dla kół gospodyń wiejskich z terenu gminy Borne Sulinowo, ale jest to także okazja szczególna dla Koła Gospodyń Wiejskich w Łubowie, dla naszego koła, ponieważ obchodzimy w lutym nasze piąte urodziny, pięciolecie naszej działalności. Jest to takie spotkanie dla nas, tak, żebyśmy mogły się spotkać trochę inaczej niż na festynach, dożynkach, może nie przy pracy, ale przy wspólnym stole, przy wspólnej zabawie. Możemy tutaj swobodnie sobie porozmawiać, wymienić się doświadczeniami, pochwalić się, ale także wymienić się naszymi bolączkami, które oczywiście są nieodłącznym elementem naszej działalności.
My tutaj mamy taki skromny czek, składamy na Wasze ręce, oprócz listu gratulacyjnego, także wszystkiego najlepszego. Ja dziękuję bardzo, że jesteście, że tworzycie tą społeczność, że świetnie też uzupełniacie wszystkie te inicjatywy oddolne, ale i też, że zawsze jesteście na naszych wszystkich uroczystościach na terenie gminy. Także ja dziękuję bardzo.
To było pierwsze koło, które powstało na terenie naszej gminy, ale chciałam powiedzieć, że dzisiaj mamy już 7 tych kół, więc jest się czym chwalić, ale to też pokazuje, że panie z Łubowa wskazały dobry kierunek, pokazały, jak można świetnie działać dla takich małych społeczności i myślę, że zaraziły inne panie, które je świetnie naśladują i też spełniają bardzo ważną rolę w naszych środowiskach. Staramy się na tyle, na ile możemy oczywiście wspierać wszystkie nasze koła. Ja myślę, że współpraca bardzo dobra i zarówno po naszej stronie, jak i po stronie tutaj pań z naszych wszystkich kół, ale dzisiaj powinniśmy się skupić, bo to święto koła dziewczyn z Łubowa. Na wszystkich naszych imprezach gminnych, nieważne czy to są dożynki, czy mamy targi chleba, czy jakiekolwiek inne wydarzenia, to nasze panie z naszych kół są, wspierają nas swoimi pysznymi potrawami, swoimi pomysłami, więc ja myślę, że to właśnie tak powinna wyglądać ta nasza współpraca.
Zaczynałyśmy z 20 osobami. Obecnie Koło Gospodyń Wiejskich liczy 30 osób. I no, jak widać, no, nasza działalność musiała przekonać do siebie panie, ponieważ naszego koła należą same kobiety. No, oficjalnie, tak? Natomiast nie będę ukrywać, że nasi panowie nam usilnie pomagają. Z jednej strony nie mają wyjścia, z drugiej strony jest to też taki moment, kiedy możemy się integrować. Tak, koło to jest właściwie taka już rodzina.